Zanim jeszcze radiooficer Feliks Skoczek zdążył zameldować się u kapitana, pierwsi w jego kabinie znaleźli się inżynierowie Sebastian Trzeciak i Andrzej Iwański. Weszli, zatrzymali się tuż przy drzwiach i żaden nie śmiał uczynić kroku w stronę biurka, przy którym siedział kapitan Bolesław Struga. Proszę, zajmijcie miejsca, panowie, zachęcił ich. A więc już wiecie. Skinęli głowami. Trzeciak wyglądał jeszcze na zaspanego, jakby tylko ocierał się o rzeczywistość. Jego twarz wyrażała obojętność prawie idealną. Nie było na niej najmniejszego śladu strapienia lub choćby ciekawości. Iwański natomiast, odziany w świeżo odprasowane spodnie z tropiku i takąż bluzę, gdyby nie rozterka na obliczu, mógłby być wzięty za kogoś z załogi Oriona, szykującego się do jakiejś uroczystości. Skoczek, nasz radiooficer, oświadczył, że to on zamknął w chłodni przez pomyłkę inżyniera Karola Mondalskiego, rzekł kapitan. Andrzej Iwański, patrząc w tym momencie na Trzeciaka, zapytał: czy to prawda, panie kapitanie, że Karol, to znaczy inżynier Mondalski, jest cały zakrwawiony? Kapitan nie zdążył odpowiedzieć. Nie patrz tak na mnie, ryknął nieoczekiwanie Trzeciak. Słyszałeś przecież, Mondalskiego zamknął w chłodni radiooficer. Nie unoś się, spokojnie powiedział Iwański. Zapytałem tylko, czy prawdą jest, że Karol ma rozbitą głowę. Tak, powiedział kapitan Struga. To prawda. Jeśli Skoczek przyznał otwarcie, że sam zamknął inżyniera w chłodni, to chyba nie jest możliwe, że to on rozbił mu przedtem głowę. Co panowie sądzicie o tym? Wyznaję, że nie znajduję w tej kwestii sensownego wytłumaczenia. Wczoraj u pana kapitana Karol nieźle sobie popił, wtrącił nieśmiało Iwański. Prawdę mówiąc, wszyscy mieliśmy w czubie. Skoro pan Skoczek zamknął go w chłodni, a podpity Karol nie mógł się stamtąd w ciemnościach wydostać, to jest chyba możliwe, że potknął się i uderzył o coś głową. Wzrok Sebastiana Trzeciaka biegał teraz z przedmiotu na przedmiot, aż spotkał się ze spojrzeniem kapitana. Od kogo dowiedzieliście się panowie o szczegółach tej tragicznej nowiny? Od ochmistrza. Po niewyraźnym komunikacie radiowym natychmiast udaliśmy się do pana Madeja, żądając wyjaśnień. Odparł Trzeciak, wytrzymując spojrzenie kapitana. Powstrzymajmy się przed dalszymi komentarzami, panowie. Zaraz tu przyjdą pierwszy oficer i główny sprawca tego nieszczęścia, Skoczek. Posłuchamy jego wyjaśnień. Panów jednakże proszę o udanie się do mesy i pozostanie tam. Pan nas wyrzuca? Andrzej Iwański był oburzony. Nie wyrzucam, tylko uprzejmie nalegam na spełnienie mojej prośby. Niestety nie mamy na statku milicji i sam muszę pokierować dochodzeniem w tej sprawie. Przynajmniej do pewnego czasu. To znaczy do jakiego czasu? Spytał Trzeciak. Nie umiem tego przewidzieć. Zanim dojdziemy do Port Gentil, powinienem wiedzieć coś konkretnego. A później zobaczymy. Na razie żegnam panów. Wyszli bez słowa. W tej samej chwili statek drgnął, zadudnił silnik, na pokładach rozległy się komendy manewrowe. Kapitan Struga ujął słuchawkę telefonu wewnętrznego. Jasio, przynieś mi tu, chłopcze, termos mocnej kawy. Tak, filiżanki też. Trzy. A potem zostań w mesie, jeśli zdołasz posłyszeć, o czym będą rozmawiali obecni tam panowie inżynierowie, dokładnie zanotuj to w pamięci. Zrozumiałeś? Tak, czekam.
Do kapitańskiej kabiny weszli jednocześnie pierwszy oficer Grzegorz Branicki i radiooficer Feliks Skoczek. Obydwaj ubrani byli w tropikalne mundury, jak gdyby szykowali się do uroczystego zawinięcia w ważnym porcie. Obydwaj byli poważni, skupieni. Na twarzy Skoczka nie został nawet cień z porannej maskarady. Splecionymi palcami dłoni uciskał brzuch, wydając przy tym krótkie sapnięcia. Co panu dolega? Cierpię na żołądek, panie kapitanie. Coś poważnego? Zważywszy potrzebę, dla jakiej się spotkali, pytanie to brzmiało ironicznie. Chyba nie, lekka niedyspozycja. Tyle, że pędzi mnie po wszystkich ubikacjach. Siadajcie, Karny przyniesie zaraz kawę. Kapitan na chwilę przerwał, wyciągnął szufladę biurka i położył przed sobą kartkę papieru maszynowego. Panie Skoczek, rzekł, marszcząc po swojemu brwi, znamy się już dość długo. Wie pan doskonale, że nie znoszę krętactwa. Liczę na pańską szczerość. Proszę nam po kolei opowiedzieć o wszystkim, co wydarzyło się minionej nocy, a w czym pan uczestniczył osobiście. Niech pan zaczyna, słuchamy. Rozległo się pukanie. Po chwili steward Jan Karny postawił na stoliku obok biurka termos z kawą. Zachowywał się nadzwyczaj cicho i gdyby nie to, że go widzieli, mogliby ulec złudzeniu, iż termos za sprawą jakiejś magicznej siły spłynął z sufitu, filiżanki zaś same wypełniły się kawą. Opuścił kabinę kapitana bezszelestnie, jak wszedł. Czy mogę już mówić, panie kapitanie? Skoczek, nie wiedzieć czemu, nie był tego pewien. Tak, słuchamy pana. Może zacznę od tego, że po dwudziestej pierwszej byłem już w łóżku, to znaczy leżałem na kanapie w kabinie radiowej. Odebrałem ostatnie depesze, gazetkę marynarską z kraju, ustawiłem aparaturę na kontrolera automatycznego i miałem szczerą ochotę jak najszybciej zasnąć. Ale nie mogłem. Żołądek nie dawał mi spokoju. Przyjmowałem krople i tabletki, jakie otrzymałem od drugiego oficera. Wypiłem dwa kieliszki żubrówki i kieliszek whisky, ale nic mi nie pomogło. Co pewien czas musiałem biegać do ubikacji, piętro niżej. Czyżby u pana zlikwidowano łazienkę? Spytał Branicki. Nie mam ochoty żartować, panie pierwszy. Łazienki mi nie zlikwidowano, ale muszla klozetowa od dwóch dni jest zatkana. Na naszym piętrze ubikacji w ogóle nie ma. Przecież pan o tym wie. Dość tej sprzeczki, uciął kapitan. Często pan tak biegał na dół? Na zegarek nie patrzyłem, panie kapitanie, ale myślę, że co godzinę. Jaki to ma związek ze sprawą? Ma, panie kapitanie, bo za którymś razem, gdy wychodziłem z ubikacji, spotkałem się oko w oko z inżynierem Mondalskim. Uczepił się mnie, mówiąc, że musimy zacząć działać, musimy to dziś zrobić, czuję to. I takie tam plótł różności. Nie rozumiem. Umawialiście się przedtem co do jakiegoś wspólnego działania? Nigdy w życiu, panie kapitanie. Skoczek uderzył się dłonią w pierś. Nie umawiałem się z nim absolutnie. Tylko on, znaczy się inżynier Mondalski, zadręczał mnie prowokacyjnymi rozmowami na temat jakiejś wyimaginowanej depeszy, jaką chciał za moim pośrednictwem nadać do kraju. Odpowiadałem mu, zgodnie z prawdą i obowiązującymi zasadami, że każdy pasażer może nadawać co chce i do kogo chce i że wcale nie musi mnie o to prosić, bo to nie jest prywatna przysługa, ale zwyczajna powinność. Tak mu odpowiadałem, panie kapitanie.
Chwileczkę, dlaczego rozmowy z Mądalskim nazywa pan prowokacyjnymi? Bo mi na takie wyglądały. Ciągle mówił o depeszy, podkreślał, że jej treść będzie mieć bardzo ważne, a raz nawet powiedział, że sensacyjne znaczenie. Ale gdy go przyciskałem do muru, to znaczy gdy go prosiłem o tekst tej depeszy, to zawsze spotykałem się z taką samą odpowiedzią. Jak przyjdzie czas, usiądziemy i napiszemy. W końcu pomyślałem, że ten inżynier nie ma wszystkich w domu i tak go też traktowałem. Powtarzam pytanie, panie Skoczek. Dlaczego nazwał pan te rozmowy prowokacyjnymi? Czekam na odpowiedź konkretną. Zdawało mi się, panie kapitanie, że on tak często do tematu tej depeszy powracał, jak gdyby chciał sprawdzić, czy przypadkiem przed kimś się z tym nie wygadam. Zastanawiałem się nawet, czy nie była to pułapka przygotowana specjalnie dla mnie. Ale nie mogłem znaleźć powodu, żadnego wytłumaczenia. I dlatego uznałem to za prowokację. Ja swoje obowiązki znam. Pan kapitan wie o tym najlepiej. U mnie każdy tekst jest ściśle tajny. Nie mówię o służbowych, bo to rozumie się jak dwa razy dwa, ale o prywatnej korespondencji. Nadaję teksty do żon, kochanek, ciotek czy teściowych. To nie ma znaczenia. Nadałem i już niczego nie pamiętam. Taki już jestem. Spocił się, wygłaszając tę tyradę. Ani Struga, ani Branicki nie byli w stanie ocenić, co z tego opowiadania było prawdą, a co nią nie było. Wiedzieli tylko, że nie wszystkie prywatne korespondencje były w kabinie radiooficera zapomniane, ale że łączyło się to zazwyczaj z jakąś sytuacją humorystyczną, przynoszącą marynarzom odprężenie, to też nie przywiązywali do tego znaczenia. Feliks Skoczek był służbistą pragmatykiem i takim go znali przede wszystkim. Jak pan sądzi, czy Mądalski czekał na pana? Myślę, panie kapitanie, że spotkał mnie na korytarzu raczej przypadkowo. Sam mi powiedział, że wybierał się właśnie do mnie, na górę. Tak powiedział? Na pewno? Słowo daję, panie kapitanie, tak powiedział. Znudził mnie tym swoim bajdurzeniem o depeszy, więc zaproponowałem, żebyśmy wstąpili do jego kabiny. Ale on wykpił się tym, że nie ma nic do picia. To ja mu powiedziałem, że też nic nie mam, ale dodałem, że są w chłodni w depozycie moje dwa kartony piwa przeznaczone na dzisiejszy chrzest. To znaczy, że poszliście do chłodni po to piwo? Skąd miał pan klucz do chłodni? Tak jest, panie kapitanie. Tak właśnie było. Poszliśmy do chłodni. Z Jurkiem Rochem, naszym kucharzem, żyję dobrze i on mi zezwala na przechowywanie moich napojów w chłodni. Od dawna zdradził mi też miejsce w kuchni, gdzie na haczyku zawsze wisi klucz od chłodni. Zszedłem po ten klucz, wróciłem na pokład pasażerski, gdzie czekał na mnie pan Mądalski i dalej poszliśmy razem. Ale nie korytarzem załogowym, tylko wokół mesy, pan wie, z prawej burty. Otworzyłem chłodnię, wytaszczyłem jeden karton z piwem.
A miał pan tam dwa kartony, czy tak? Mówiłem już, że dwa. Wyniosłem jeden i powiedziałem do inżyniera. Pan poczeka, ja ten karton zataszczę na górę. Wrócę, weźmiemy drugi i po krzyku. Nie chciałem dzisiaj łazić specjalnie po ten drugi karton. Ale poszedł pan jednak. Kiedy? Dzisiaj oczywiście. Niech mnie Bóg strzeże, panie kapitanie. Dzisiaj noga moja nie stała nawet w pobliżu drzwi chłodni. Co też pan mówi? Panie Branicki, powiedział kapitan do pierwszego oficera, patrząc uważnie na Skoczka. Proszę zejść do chłodni. Po drodze niech pan weźmie ze sobą ochmistrza, żeby mieć świadka. Mogę się mylić, ale twierdzę, że w chłodni nie ma ani jednego kartonu z piwem. Pierwszy oficer wziął klucze z biurka kapitana i wyszedł bez słowa. Przerwiemy rozmowę. Proszę napić się kawy, panie Skoczek. Może ona uzdrowi pański żołądek. Czy nadal czuje się pan niedobrze? Kiepsko, panie kapitanie. Właśnie czuję, że będę musiał wyjść. Nigdzie pan teraz nie pójdzie. Proszę, moja łazienka jest wolna.